Witam. Jak można się domyślić, sprzęt rozłożony pod miodobranie, czyli najbardziej przyjemny dzień, można powiedzieć, w pracy pszczelarza. Zobaczymy, jak to na pierwszym miodobraniu w tym roku będzie. Miodu tam trochę jest, około 20 dużych ramek wielkopolskich, więc myślę, że nie więcej niż 20 litrów miodu powinno być. Jak widzicie, sprzęt tutaj u mnie rozłożony jest już moim prywatnym. Wszystko jest, można powiedzieć, jeszcze dziewicze, bo w tym roku będzie używane po raz pierwszy. Oczywiście oprócz odstojnika, bo w zeszłym roku już był eksploatowany. A tak poza tym to będę korzystał ze sprzętu polskiej firmy. Oczywiście Łysoń. O miodarce co mogę powiedzieć? Jest to miodarka diagonalna, czteroramkowa, średnica 60 cm. Pokrętełko do zwiększania intensywności obrotów i tak dalej. Jak wiruje, nie wiem, będę na ten temat się nie wypowiem, ale co do firmy Łysoń, mogę powiedzieć, że firma jest bardzo rzetelna. Obsługa klienta 10 na 10. Zadzwoniłem, miałem też tam lekki problem z dokumentacją, zadzwoniłem, załatwione zostało wszystko pozytywnie, więc jeśli chodzi o obsługę, bardzo polecam. Firma polska oczywiście, trzeba wspierać też polski przemysł, więc postanowiłem, że kupię miodarkę polskiego producenta. Jest to największy polski producent sprzętu oczywiście, jeśli chodzi o pszczelarstwo, a więc mam nadzieję, że będę zadowolony, a to się okaże w późniejszym czasie. A więc ja uciekam na pasiekę i idę pozyskiwać rameczki, które oczywiście tu przywiozę i potem będziemy to wszystko tu wykonywać w kuchni domowej oczywiście, no bo jako tako pracowni dla dwóch uli nie mam, a miodu jak na razie nie sprzedaję, więc tym nie ma się co martwić. A więc do zobaczenia na pasiece. Dobra, witam na pasiece. Mamy pierwszy ul. Troszkę Troszeczkę dymu, nie za dużo, bo jak wiadomo, miód może tym przepachnieć. Jedyne co zrobiłem, to nie wziąłem sobie płótna, żeby przykryć ramki. No i to na pewno będzie dość problematyczne, ale liczmy, że pszczoły zbyt mocno nie będą nam obsiadać tych ramek. Miód nie jest całkowicie zasklepiony, ale nie kapie, więc jest dojrzały. Było parę nieciekawych, że tak powiem, dni, więc pszczoły po prostu część miodu z nadstawek zjadły. Przegonek właśnie nie stosuję, nie chcę, żeby pszczoły się roiły, więc ja to przyspieszam, bo to trochę niestety zajmie, że tak powiem. No, jeden korpus mamy wzięty. Ja po prostu poprzestawiam tylko nadstawkę do góry. Na dół zapodamy korpus z węzą. Jest drugi ul. Sytuacja w tym ulu wygląda podobnie jak w tamtym. Dużo dymu, bo to niestety szkoda psuć jakości miodu.
I zaczynamy. Widać, rameczka pełna. Miód nie kapie, więc jest dojrzały. No, dwa ule zebrane i widzimy się już w domu przy miodarce. Jesteśmy w domu, zaczynamy odsklepiać i widzimy się przy pierwszym ruszeniu maszyny. No, miodarka pełna, więc zaczynamy startować. Powolutku, bo to miodarka jest diagonalna, działa na siłę odśrodkową, żeby nam po prostu ramek nie rozepchało. Jak widzimy, pierwsze kropelki miodku już zbierają się nam na powierzchni miodarki.
Odwirujemy trochę i później zmiana rameczek i kolejna strona.
Miodku odwirowana, więc otwieramy i zobaczymy, jak płynie.
A zamknij.
Otwieraj.
Ze szynka nie kroić.
Tada! Jak widać, piękne, płynne złoto właśnie płynie przez sita do wiaderka i później do odstojnika. Tydzień sobie postoi i później do słoików. A więc tyle w tym filmie. Jeśli się podobało oczywiście, to zachęcam do klikania łapeczki w górę i subskrypcji kanału. A ja idę pozyskiwać dalej ten pyszny miodek.